Oznajka.
To było bardzo szybko jak na M sześćdziesiąt.
Po prostu podniosłem nową.
A. Chyba że tak. pięć minut! <laughs> Świat!
Ale, ale C K M! Nie bądź taki, no. Robię co mogę.
Jeśli zostaniesz zdeatomizowany z C K M w ręku, to nie będziesz pamiętał, że go miałeś.
Tak na wszelki wypadek.
Okej, okej.
Strzała.
Prorok. Prorok. Świat. Nie no, nie nowy...
Cicho bądź psycho!
Nie Nowy Jork. Świat.
Um, Hammer dwa, fajnie.
Jesus fuck!
Ja chcę, ja chcę.
<laughs> Stary!
Przetestuję. Ciu, ciu, ciu. Okej.
Nawet muzyka zdążyła się skończyć.
Okay. A tam, okej. Się zgubiłem.
Okej. Tylko jak się tam dostać? Bo ja nie widzę. Może tam doskoczyć musisz? Z tego kontenera?
Co to jest możliwe, ale z C K M mogę nie dać rady.
O nie! Będziesz musiał go zostawić.
Albo ten mostek się gdzieś otwiera.
Um, nie, nie wygląda na to, żeby tam były jakieś panele. Ale nie wydaje mi się, żebyś mógł tam doskoczyć. To nie wygląda na odległość, którą prorok może przeskoczyć.
Racja. Inne przejścia jakieś?
Um,
Eee, to jest pewna śmierć.
tak.
I tu nie mówię oczywiście.
Jeśli dziura jest na tyle głęboka, żeby, żeby była ciemna, za tak zaciemniona w nienaturalny sposób, to znaczy, że tam kończy się mapa.
Tak.
I to oznacza śmierć.
Jak to mam zdjąć na dół? To na pewno jest możliwe.
No dobra, no to tutaj na górę musisz wejść, bo to jest liną połączoną.
Dobra. Później po niego wrócę.
Hmm, wydaje mi się, że właśnie utknęliśmy na jakimś naprawdę prostym momencie.
Zacznijmy nosić coś lekkiego.
O. Gdzieś. Dobra, ty, ty, idź tam po prostu.
No, momencik, mówiłem, że wrócę.
<laughs> Nie pozostawię cię, Matyldo. Nazwałeś C K M, który znasz od pięciu minut?
<laughs> To ty nazwałeś co jaka... Ale e, tak.
Ja rozmawiam sam ze sobą.
E, okay.
Nie, nie przeszkadzaj.
Przepraszam, przepraszam. Daj znać, jak Grzesiek skończy rozmawiać z Grześkiem.
Byś się zdziwił, jak często to się dzieje.
Wiesz co, nie.
Nie zdziwiłbyś się? Okej.
Prorok, pośpiesz się!
Hmm.
Bo już mi opowiadałeś. Jak ktoś mnie zacznie zabijać, to wciśnij mi pancerz.
Czyli Q?
Mhm.
Nie wydaje mi się, żebym miał ten luksus. Ale wiesz co?
Dobra.
To był mój wpływ, moja kontrybucja w ten.
Zdążyłem się napić. A, zabrało mi karabin.
Prorok, pomóż mi. Podepnij się do tamtego terminala.
Tak?
Nie wiedziałem, że ty tu będziesz.
Teraz taka maszyna, yy, bestia sepidów, jest ci tak przydatna, tak?
Mhm.
Pozostały personel
No Jezu. O patrz, nawet ziemia składa się z heksów.
No.
Tam właśnie coś, kiedy nie patrzałeś, coś dziwnego stało się za oknem. Budynki się pojawiły.
Ja widziałem, widziałem. Kontynuuj. Jeps.
Czy my nie mieliśmy temu zapobiec? Myślałem, że mieliśmy temu zapobiec.
No przynajmniej nie jest tak, że o, i jednak w ostatniej chwili
Archanioł odpalił niewielką część ładunku. Około pięciu procent.
Nie.
daję radę.
pięć procent.
Tuż poniżej progu reakcji łańcuchowej z energią sepitów. Mieliśmy szczęście.
W sensie my to zrobiliśmy, bo ja nie zauważyłem.
Aha.
Wyświetlam symulację fazy trzeciej.
Faza trzecia.
Potrzebowałem was, byście pomogli mi uciec z mojego więzienia w cel.
Faza trzecia.
Gdy spałem, moje dzieci były bezmyślne.
Cepid Alfa przez niego przemówił.
Najwyraźniej.
Ostatnią rzeczą, jakiej od was potrzebowałem, było wyłączenie Archanioła. I muszę wam za to podziękować.
Okej, kula.
Co?
W łeb.
O czym ty mówisz?
Teraz.
Ja nie wiem, jak oni się jeszcze nie zorientowali.
<laughs>
Nie grają w...
Czekaj, faza trzecia.
Trzecia i ostatnia faza.
Co on robi? O kurde, to nie, to Egipt. I Sydney.
Promień aktywuje się.
Beijing. Nowy Jork.
No wiadomo.
O mój Boże.
Galaktyka.
To most Einsteina-Rosena. Pieprzony portal do galaktyki M trzydzieści.
Do innej galaktyki?
I przechodzi coś wielkiego.
Oni są z innej galaktyki?
To, no to respekt, Szacunek, szacunek.
W kryjówce, kiedy nie mogłem cię namierzyć, powiedziałeś, że to dlatego, że jesteś twórcą skafandra. Ale nie o to chodziło, prawda? Ile czasu to już trwa? Od jak dawna przedłużasz sobie życie nanotechniką i genami sepitów? Czy masz pojęcie, czym się stałeś? Zmagałeś się ze zbiorową świadomością sepitów, tak jak ja.
To Reaperzy. Tak generalnie, jak patrzę na ich
Tyle, że
Mhm.
schemat.
ty przegrałeś. Zasymilowali cię. Teraz jesteś jednym z nich.
Tak.
Czy ty naprawdę masz ochotę kontynuować tę dyskusję?
Hello, pada.
Gojira! Wow. Um. Okej.
Michael, nie!
Dude, kolejność, zastrzel go! <laughs> Priorytety!
No właśnie.
Oh, Jesus.
O. Dobrze ci tak.
No! Jesus Christ.
Trzeba było zacząć.
O, czwarta kula.
Psychol! Zabierz ją stąd!
O nie, jeszcze żyje.
E, a, i tam w tle obrywa, jak ty bijesz Rasza.
Tak, tak.
No to to jest w takim razie dość proste. <laughs>
No.
Karl! Karl?
Ty coś masz
Prorok. Coś, czego Sepidzi nigdy nie posiądą, ani nie zrozumieją.
Co takiego?
Olbrychski powinien jego grać.
Tak. Co takiego ma?
Wynoście się!
Chyba on tu powiedział tylko run.
Prawdopodobnie. Wow!
Wow! Stary!
<laughs> No nieźle.
Nie wiedziałem, że masz własny Batmobil, który wie, gdzie jesteś i tak dalej.
No właśnie. O, mogę strzelać? Nie, nie. O, samo się.
Nie, możesz to pominąć, nudne.
Czekaj, ja mogę tym ruszać chyba, nie? O, dobra.
Nie, nie wydaje mi się.
Bojowe na trzeciej! Rusza!
Troszeczkę się tu ubabrzemy.
Prorok, musisz to zobaczyć.
Wow.
Etap trzeci to ostatni i najbardziej zabójczy element strategii kolonizacyjnej Sepidów. Jeśli natrafią na znaczny i trwały opór, siły inwazyjne Sepidów tworzą most Einsteina-Rosena prowadzący w samo serce ich rodzimej galaktyki.
Ja nie rozumiem.
Stamtąd mateczniki Sepidów wysyłają klan swoich oddanych wojowników, aby wyeliminować wszelkie przeszkody.
To jest w tej samej galaktyce. <laughs> Z tego, co narysowali. Z drugiego końca galaktyki.
Tylko ułamek
Nie z
Mhm.
możliwości.
innej galaktyki.
No.
To już jest skala eksterminacji gatunków. Sepidy Alfa będą zasilać ten promień, dopóki nie przerzucą wszystkich sił inwazyjnych.
Sepidy lubią grać w Heroesy, patrząc po tych wszystkich
No.
Musimy go wyłączyć.
heksach.
Ale tylko do trzeciego. No bo później były kwadraty, no.
To prawda. No. Czyli są tradycjonalistami, dlatego nas niszczą.
No, no.
Mają dość!
Mam dość tych kwadratów.
Okej, Claire umarła. Uuu. Okej, ale graficznie to jest niesamowite, nie?
No.
Można się poczuć z, znieczulonym na to po tylu godzinach grania, ale zobacz na to, co się dzieje na ekranie, nie?
Ja wiem, wiem.
Just don't die on me! Wszystkie normalnie te stereotypy są wykorzystywane.
No. I widać, że Crytek potrafi użyć swój silnik, nie to co inni <laughs> używający tego samego silnika.
Inni. Okej. Jakby wszystko stracone.
Bez urazy, panie City Interactive.
E, no cóż, wiesz, to jest kwestia tego, jak wiele budżetu masz.
Im też wyszło dobrze, ale nie aż tak.
Plus... No tak, tak. W sensie, to, jeśli to jest twoje dzieło, to wiesz, jak tego używasz. Okej, Claire umarła.
Zostań ze mną, Claire, zostań! Psychol.
Dobra, okej.
Okej, z czterech osób, jakie znamy, które mają imiona w tej grze, zginęły już dwie.
Przepraszam cię.
Przepraszam.
E, Psycho nie ma imienia.
Michael, nie masz mnie za co przepraszać.
Okej.
Nie no, on ma jakieś imię, tylko że to jest Psycho.
To z, to z dwóch osób, które znamy, które mają imiona, o dwie zginęły.
Żaden człowiek.
No, no.
Albo raczej, no... Ona umiera ciągle.
Dobrze.
Coś o wybaczaniu.
Dobrze, jesteśmy... Dobrze.
Dobrze.
Claire.
Dobrze.
O, przynajmniej tyle dobrego, że jej ostatnie słowa są dość realistyczne.
No.
W sensie, kiedy ludzie umierają, to ich
Psychol.
A nie, że już wiem, wiem jak ich można wyłączyć.
umysły dyktują im dziwne rzeczy.
Wystarczy, że... Ach.
Psychol, wybacz, ale nie mamy czasu. Musimy znaleźć inną maszynę i to szybko. Psychol.
Nie mów tak, kurwa, do mnie!
Psychol, musimy wyłączyć ten promień, inaczej wszyscy zginą.
V. V. Nie mogę go bić.
Rozumiesz?
No nie, nie możesz.
I co ja mam z tym, kurwa, zrobić, he? Jestem Michael Sykes.
Ha!
Jestem tylko
<laughs>
Dobra, no.
człowiekiem, prorok. Nie potrafiłem uratować nawet jednego życia, jednego!
Michael. Ale prorok jest tylko prorok.
Samolubny skur... Kurwa!
No.
Jeszcze nie rozumiesz? Rasz miał mnie na widelcu przez ten cholerny kombinezon.
Nie. E.
Gdybyś miał go na sobie, wszyscy byśmy zginęli. Żyjemy dzięki temu, że jesteś człowiekiem.
Żyjemy w sensie ty żyjesz.
Aha.
I to w zasadzie wszystko.
Tyle, że nie żyje.
Wszyscy byliśmy ludźmi, Psychol.
Ja nie żyję, oni żyją.
Wszyscy walczyliśmy. Ty, ja, Nomad, Błazen, każdy z nas. To my walczyliśmy, a nie te
Nie pamiętam błazna.
Pewnie zginął pierwszy.
cholerne nanoskafandry.
Nie, pier pierwszy zginął Aztek.
<laughs> A.
Ja, ja jestem fanem serii. <laughs> Ja wiem, kto zginął pierwszy.
Zostaliśmy tylko ty i ja.
Ale nie wiesz, kim jest Nomad. Czy tam
Wiem,
Jeszcze możemy coś
drugi?
błazen.
Yy, Błazen.
zdziałać.
Jestem ciągle
Cioko.
Jeszcze tylko jedna misja.
zawiedziony faktem, że nie ma właśnie Nomada, że się nagle zaraz nie pojawi i będzie bardziej zajebisty od Proroka, bo był bardziej zajebisty od Proroka i jego gra była najlepsza.
Myślisz, że chciałaby, żebyś się teraz poddał?
A w ogóle o, oni coś mówią.
Do wszystkich, tu rebeliancki S E P cztery! Potrzebne wsparcie! Pilot dostał! Jesteśmy uziemieni! Sepidy rozpoczęły silny atak! Długo się nie utrzyma!
Długo się nie...
Wyciszony.
I wyciszył się. Nie, nie wyłączył, tylko oddalił się od mikrofonu.
No właśnie.
Psy... Michael, żebyśmy się rozumieli. To będzie jatka.
Jebana racja. Tę jatkę to zrobię ja.
Kurwa.
Tak jak mówiłeś, szefie. Nie potrzebuję skafandra.
To tłumaczenie jest zbyt obsceniczne.
No. Zbyt polskie.
Jebana racja.
Wystarczy butelka, prawda? Zajmij się artylerią. Ja sprowadzę maszynę. Idź, stary. To nie koniec świata. Jeszcze. Do
Na razie.
Kurczę.
zobaczenia po drugiej stronie.
Jak miło, że te skrzyneczki z amunicją są zawsze otwarte i od wewnętrznej strony wieka jest napisane, co powinno się, co powinno być w środku.
Fakt, nie zwróciłem uwagi wcześniej.
pięć procent szacunkowej pełnej mocy. Satelita Vela trzy.
Wykrył promieniowanie Hawkinga w odległości jeden przecinek dwa A U.
Jakby... Zresztą niech skończę.
Pomiary wskazują na powstawanie białej dziury.
Yy, ten...
Leć, bądź wolny.
Promieniowanie Hawkinga to jest kwestia paradoksu yy, tego mosta Einsteina-Rosena.
A właśnie, mogę... Mam odblokowany mocny cios.
Fakt. To był mocny cios?
Eee... Nie.
To był mocny cios. Uppercut! Uppercut, uppercut!
Ale nie chcemy uppercuta. Uppercut.
Wolisz się regenerować, tak?
Aha.
I zamknij. Musisz to skopać, bo ciągle ci to jeszcze, tego jeszcze nie zrobiłeś. Okej, już wystarczy. A co do tego...
Ja.
Wow! Okej.
Ja.
Ta gra stara się wywołać w tobie jakieś takie wyższe emocje, ale niestety nie wychodzi jej charakteryzacja postaci zbyt dobrze.
Ja.
O.
Zaraz dość ubogo, mało trawy i tak dalej.
No i dobrze. <laughs> Nie, co nie?
<laughs> Okej, dobra, tym razem.
Ale scenerię też ma fajną, nie? W sensie, jak to jest zaprojektowane, nie?
No tak, patrz, no spojrzysz w górę, tak? Jak tylko spojrzysz w górę, widzisz te trzy świty.
No, ale w ogóle oświetlenie i tak jakby kadr.
Zobacz, to jest każdy, każdy liść z osobna widzisz, tak?
No. To tylko Battlefield jeszcze tak ma. Z gier, które ja kojarzę, tak na, które to porządnie robią. Tam coś, się, coś na prawo od ciebie właśnie przebiegło przez ekran.
A nie, że...
Albo ja mam schizy. Mogłem mieć schizy.
Dobra, co my tu mamy?
E, prawdopodobnie przystosowane pod mapę.
Jak zwykle mamy tajfuna, ale... No wiadomo, warto wziąć. Od razu ma tłumik i najwyższą lunetę.
I największy celownik.
No i wyśmienicie.
Czyli dobrze. Pewnie o to chodzi.
Prorok, tu dowództwo Venom. Wykryliśmy twoją sygnaturę łącznościową. Pomyśleliśmy, że możemy sobie nawzajem pomóc. Opór Sepidów. A jebać to! Sam się rozejrzyj. Zesrało się i tyle.
Dowództwo Venom, powiem wprost. Zdejmę artylerię przeciwlotniczą Sepidów. Wszelka pomoc mile widziana. W przeciwnym razie nie wchodźcie mi w drogę.
Przyjąłem, prorok. Nasze maszyny będą ci wdzięczne, jeśli oczyścisz śródmieście.
Próbuj dalej.
Nadal, nadal nie mogę nie zauważyć, że wszystko byłoby w porządku, gdybyśmy w ogóle się nie ruszyli. W sensie, to my uwolniliśmy te cepidy. Nie? O, czerwona beczka.
Jak zwykle. O! Trzeba było włączyć pancerz.
Albo nie wiem, niewidzialność.
O, mało mam amunicji. Dobra.
Wykryliśmy twoją sygnaturę łącznościową. Pomyśleliśmy, że możemy sobie nawzajem pomóc. Opór Sepidów. A jebać to! Sam się rozejrzyj. Zesrało się i tyle.
Ciekawą mają tę artylerię.
Dowództwo Venom, powiem wprost. Zdejmę artylerię przeciwlotniczą Sepidów. Wszelka pomoc mile widziana. W przeciwnym razie nie wchodźcie mi w drogę.
Przyjąłem, prorok. Nasze maszyny będą ci wdzięczne, jeśli oczyścisz śródmieście.
Maszyny?
Tak.
Rebelianci mają maszyny?
A w sensie jakieś helikoptery, odrzutowce, takie tam.
A, okej. Czyli pojazdy, nie? O, to jest ich pole minowe, jak nie mam.
No. Jak mnie nie mam, masz rację.
Ups.
Trudno.
Schowaj się.
Ciągle te refleksy wodne.
Są troszkę zbyt mocne, ale jako koncept są bardzo fajne.
Tak, tak.
No, no nawet nie troszkę, są znacznie za mocne, ale...
Wychyl się, no, nie bądź taki.
Nie, są inni, którzy są na wierzchu. <laughs> Się tak fajnie obrócił.
Ale on ma snajper. Nie rób mi tego.
O! Wow!
Nic się nie stało. O nie.
Cisnęło nim trochę.
I, i... Się inaczej teraz podoba, nie? Wyskoczę?
Tak. No! Widzisz, mówiłem, że doskoczysz.
Tak, tylko co teraz?
Nie wiem. Strzelaj się. To wygląda jak mapa do multiplayera. <laughs>
Piu. Piu. One mnie nie widzą.
I jeszcze trzy kule, jeden przeciwnik. Na wierzchu. No, może być łatwo. Tu, tu chyba możesz skoczyć na górę. No, tam na dole.
Nie.
Lampa, niezniszczalna lampa.
Ja wiem, czemu ta lampa jest niezniszczalna z devbloga.
A? O, oni mają snajperkę.
Tak.
Tylko dwie kule. A nie, pardon, to ty masz dwie kule. Weź, weź ją zmień na coś innego i do niej wróć i zobacz, jak się jej celownik wysuwa. Żebyś mógł się przyjrzeć.
Mm. Proszę. A nie.
O, nie. No cóż. Jej celownik jest najbardziej przekomplikowaną rzeczą, jaką widziałem.
Wow, to będzie trudne. Piu.
Czy to było wezwanie wsparcia, czy coś?
Możliwe. Nie wykluczam. Tadam!
Zium i trzy rzeczy z boku wyskakują na kabelkach.
No. To jest dobry zoom.
Tak wiele sposobów, żeby to uszkodzić. Masakra po prostu.
Poziom szyfrowania Cytadela.
A weź rzuć okiem na miasto. Taki, wiesz, na te płonące budynki i w ogóle, jak to wygląda. Ty patrz, jaki wielki telebim.
No.
World...
Coming dwa tysiące... O nie, spoilery! Nie, nie patrz na to.
Za szesnaście lat, tak?
No. Czy coś.
No, piętnaście.
Um.
Racja, już piętnaście.